Proszę Państwa, przyjemność obcowania z artystami to trudno określić, ale jest to coś fantastycznego. 13 lat temu zaczęliśmy tę przygodę tutaj w hotelu Mazurkas. Postanowiliśmy z Andrzejem Hulewiczem, że będziemy mecenasami sztuki. Pomyśleliśmy sobie, że jeśli jakaś firma ma szczęście i ma jakiś zysk, to tym zyskiem, tak najprościej mówiąc, powinna się trochę podzielić z innymi. I właśnie wtedy zapadła taka decyzja. Wtedy akurat mieliśmy dobry okres. Zdecydowaliśmy się na to, żeby właśnie ten zysk troszeczkę przeznaczyć na kulturę. Zapraszam teraz na kilka minut Janeczkę Tuorę i artystów tej wystawy. Proszę. Nie myślcie sobie, że tylko występy tutaj są. Tu wszystko jest.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam Państwa, bo dosyć długo mnie tutaj nie było na scenie, ze względów obiektywnych niestety, ale wracamy do dawnego zwyczaju, że na Forum Humanum Mazurkas pokazywaliśmy oprócz muzyki, koncertów, rozmowy na proscenium, jeszcze różnych form kulturalnej rozrywki czy kulturalnego wydarzenia. Wracamy do prezentowania również wystaw malarskich. To już 13 lat, 74 Forum Humanum, 13 lat, w międzyczasie troszkę zestarzeliśmy się, no ale mam nadzieję, że jeszcze trochę pociągniemy razem. Kiedy zaczynaliśmy 13 lat temu, to była taka idea, żeby pokazać kreatywną działalność człowieka w tym pozytywnym znaczeniu, bo teraz jesteśmy świadkami takich bulwersujących, przerażających działań człowieka na scenie międzynarodowej. Ale my bardzo wierzymy, że nasza praca pokazywania artystów, twórców, że to budzi te dobre instynkty, dobre myśli, dobre nadzieje. No, wszystko robimy z myślą o pokoju, z nadzieją na pokój. Mają Państwo teraz okazję, żeby na żywo zobaczyć naszych bohaterów, których widzieliście na tym takim ad hoc zrobionym filmie, Marię Dziopak, Majkę Dziopak i Janusza Błaszczaka. Wprawdzie nazwisko Błaszczak politycznie się bardzo kojarzy, ale tutaj chyba nie masz nic wspólnego z tym Błaszczakiem, Mariuszem.
To już jego trzeba spytać.
Ale ty no, jesteś spokrewniony chociaż jakoś, czy coś, czy nie?
Na szczęście nie.
Na szczęście nie, no więc...
Tak więc Janusz Błaszczak, artysta, co widać po ubiorze, po zachowaniu, i Majka Dziopak. Także,
Przepraszam, ja uważałem do dzisiaj, że starałem się zachować jak normalny człowiek, ale
no ale cóż, nie jesteś normalny. <laughs> No nie, <laughs> ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu.
to prawda.
My cenimy każdą różnorodność, każdą kolorowość humanistyczną. Cenię artystów, kocham artystów i prezentuję artystów. Wobec tego, Majko, powiedz coś od siebie.
No, ja jestem bardzo zadowolona nie tylko dlatego, że to dzisiejszy wieczór jest w pewnym stopniu moim wieczorem, ale występuje zespół Śląsk, a ja jestem Ślązaczką.
Tutaj.
Nie da się tego ukryć, dlatego lubię polski pejzaż, piękny polski pejzaż i prawdopodobnie myślę, że te moje obrazy mają coś wspólnego z tym Śląskiem.
Aha, dobrze. Przede wszystkim jak tutaj dzisiaj montowaliśmy tę wystawę, to przychodzili pracownicy hotelu i mówili, och, jak powiało latem, wiosną, ciepłem, mamy już dosyć tej zimy. Więc proszę Państwa, macie okazję dzisiaj poddychać w lutym, wiosną, słońcem, latem. Natomiast teraz Ciebie proszę, Januszu, o jakiś komentarz.
W temacie.
No jaki wybierzesz? Wolność tutaj jest, wolność.
Może wrócę do tych schodów. <laughs> Mianowicie tutaj zaczątkiem była taka wystawa, którą z Mają razem wystawialiśmy, mianowicie Ogrody, tęcza i schody. I tutaj w filmie troszkę było, ale jakby z tą tęczą troszeczkę jakby tam ucięte. W każdym razie ja nadal tak uważam, że tęcza jest też schodami dla wielu osób niestety i schody są mi bliskie bardzo.
Ja ciągle tego nie rozumiem.
Nawet dlatego,
Myślałam, że chodzi ci o schody, które trzeba pokonywać, że każdy obraz to są takie schody do pokonania. A ty mówisz, że tak nie.
nie, mi chodziło o to, że ja w obrazach często umiejscawiam na przykład wózek inwalidzki, bo ludzi, o których się mówi, że są niepełnosprawni, ja uważam, że to są herosi, to są ludzie bardzo silni. Natomiast schody ja wielkim szacunkiem je darzę, dlatego że mieszkam na czwartym piętrze bez windy, oczywiście z przyczyn czysto ekonomicznych.
Bez windy czy z windy?
<laughs> Więc tam mam 64 stopnie I kocham, i tak, nie muszę, chcę i z tego się bardzo cieszę, bo jak miałem troszeczkę kłopoty ze zdrowiem, to się okazało, że schody są dla mnie bardzo, bardzo takie pożyteczne.
I codziennie musisz to pokonywać. Aha. No widzicie Państwo, sztuka Janusza Błaszczaka nie jest łatwa do odczytu, nie jest łatwa do interpretacji. No, trzeba znaleźć swoją drogę do zrozumienia jego obrazów, ale proszę się poprzyglądać. Zwłaszcza dzieci lubią to oglądać, dlatego że za tymi plamami nacierającymi na siebie kryją się jakieś zwierzątka, jakieś postaci i dzieci lubią to zgadywać. Więc zarówno sztuka Majki Dziopak, która jest diametralnie różna od sztuki Janusza Błaszczaka, jedna i druga ta sztuka jest bardzo dekoracyjna. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Możemy?
Bardzo proszę.
Bardzo, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Ale to jest do wypicia razem. Razem.
No, a ja jestem jak Śląsk.
Razem. A kwiaty już tylko pani, tak.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego najlepszego, proszę państwa. Chciałbym, żebyście popatrzyli rzeczywiście na te obrazy. Jeśli macie czas, wstąpcie tutaj do hotelu, popatrzcie się na te wystawy, bo one są jeszcze przez miesiąc u nas jako wystawy gościnne. Naprawdę warto się przybliżyć tym dziełom artystów. Ale trzecia wystawa, o której tu nie powiedzieliśmy, jest taka malutka, ma tylko 10 obrazków, ale to są dzieła choreografa tego zespołu, zespołu Śląsk, Michała Zubkowa. Bardzo proszę o obejrzenie tego w ciągu wieczoru.